Witam widzowie. Dzisiaj zakup nowych sztuk z rynku w Łomży wywrotków żółtych. Oto samiczka. Obrączka jest tutaj na łudzie. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Gołąbki są młode. Bardzo zgrabne również. Dzióbki są naprawdę fajne. Bardzo ładny kolorek. No, jeszcze w ogonku zostało dwa piórka. Bardzo fajne to jest samiczka. Gołąbki bardzo spokojne. Dzióbki bialutkie. Jest to zakup do mojej hodowli. Teraz pokażę Wam widzowie samczyka. Samczyk. Również bardzo fajna główka. Dzióbek super. Jest na przedostatnim piórku. Tutaj również. Również gołąbek jest z, z tego roku. Gołąbki bardzo fajnie leżą w dłoni. Właśnie to mi takiego czegoś szukałem. Gołąbki się bardzo fajnie prezentują. Pokażę na miniaturce. Są dość wysokie, nie są niskie. Są bardzo rześkie.
Dobra widzowie, jeżeli się podobało, zostawcie suba. Pozamykamy.